Nie mów nigdy, że, że nie uda się przejść przez tamten most na ten drugi brzeg, że tak musi być, no bo tak już jest. Słuchaj serca i przed siebie idź. Nie pozwalaj, by ktoś ci lepił świat z gliny, która jest pozbawiona barw. Pozwól słońcu grzać, wodzie rzeźwić cię. Śpiewaj i tańcz, śpiewaj.
Śpiewaj i tańcz.
Na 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 na, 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 na na na. Oczekując nic, wszystko cudem jest. Dajesz więcej niż mógłbyś chcieć. Tworzysz nowy świat, pełen ciepłych barw. Śpiewaj i tańcz, śpiewaj. Śpiewaj i tańcz. Na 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 na, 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 na na na. Śpiewaj i tańcz, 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 śpiewaj i tańcz. Na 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 na, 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 na na na, na na na.
Ta-ra-ra-ra, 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 ra-ra-ra-ra-ra, Tararaj, tarararaj, tarararaj.
Śpiewaj i tańcz. Spoczywaj w pokoju, wspaniała duszo.
Darzy się rodzice poczuciem yy, taktu, z poczuciem piękna. Dziecko wyłapuje od razu delikatną, fajną, lekką muzykę, potrafi ją oddzielić od tej agresywnej. Puścisz, wiesz, mu coś mocnego, to od razu reaguje. Puścisz mu coś lekkiego, Czarek mówi, o, jaka bajkowa muzyka, na przykład to puszczasz, nie? Ja im to często gram na pianinie, Braveheart. No i one tam sobie zamykają oczy i mają sobie wyobrażać, jak Piotruś Pan lata. To jest cudowne, wiesz, bo mieliśmy kiedyś lekcję pod tytułem muzyka filmowa, muzyka bajkowa. Ja mówię, to zamknijcie teraz oczy i wyobraźcie sobie Piotrusia Pana jak lata i grajcie. Ja im grałem i one same, wiesz, stukały w te instrumenty, wybijały rytmy. To cudowne. No to potem rodzice zrobili to samo. Ja powiedziałem, to skoro rodzice wymagają czegoś od swoich dzieci, to teraz zobaczymy, czy potrafią zrobić to, czego wymagają. Czyli usiądźcie na miejscu dzieci i bądźcie cicho. Bo co najczęściej się powtarza dziecku? Bądź cicho, uspokój się. No i zrobili to genialnie rodzice.